Uchwały w sprawie ustalenia wynagrodzenia starosty sokólskiego. Załącznik nr 1. Może w swojej sprawie nie powinien pan?
Ale nie, no mimo wszystko. Ja wiem, że to trochę w swojej sprawie, ale szanowni Państwo, bardzo Państwa proszę, żebyśmy przyjęli tą uchwałę. Ja już za miesiąc lipiec pobrałem te obniżone wynagrodzenie. Nieprawdą jest też, i co bardzo mocno chciałbym podkreślić, że wojewoda czy ktokolwiek inny skłonił nas do tego, żeby wprowadzić po raz kolejny to pod obrady sesji. Jest to moja decyzja i ja chcę, żeby moje wynagrodzenie było dostosowane do zasad przewidzianych w rozporządzeniu i bardzo bym prosił, żebyśmy to zrobili, dziękując Państwu za poprzednie głosowanie, za taką naprawdę empatię wobec i dostrzeżenie mojego zaangażowania i pracy. Chciałbym, żeby to było uzasadnienie tej uchwały. Jednocześnie składam wniosek formalny o zakończenie dyskusji w tej sprawie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Pan radny Hołownia.
Ale przepraszam, złożyłem wniosek formalny, panie przewodniczący.
Panie
A ja
Złożyłem
Przewodniczący.
nie wiem, w jakiej on sprawie.
wniosek formalny, on powinien być w pierwszej kolejności głosowany.
Jeszcze nie wiem, w jakiej sprawie pan Hołownia rękę podniósł.
Nie no, chciałbym zabrać głos odnośnie projektu uchwały. Także panie
Złożyłem wniosek formalny, panie przewodniczący.
Przewodniczący, Szanowna Rado,
A nie można nikomu zamykać.
Nie, nie można, tylko oczywiście, że nie można, ale jeżeli jest wniosek formalny, no to trzeba poddać go pod głosowanie. Trzeba przede wszystkim przestrzegać przepisów prawa.
nie, pan się boi, nie, pan się boi,
Takie jest prawo.
Dobrze. Bardzo przepraszam, to ja decyduję, co idzie do głosowania, a co nie idzie.
panie starosto, pan się boi wypowiedzi. Ja tylko mam jeden głos.
No nie, powinien pan, decyduje prawo, a pan jest wykonawcą prawa. Taka jest różnica. Jeżeli pan jest ponad prawem, no to okej.
Dziękuję bardzo. Panu dziękuję. Proszę bardzo, panie Hołownia. Krótko proszę.
No łamie pan prawo, panie przewodniczący.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Panie Starosto.
Tak jest.
Także to, co mówiłem na poprzedniej sesji przy podejmowaniu, gdy nie podjęliście tej uchwały, także bez względu na to, czy to podejmiecie, czy nie podejmiecie, także takie prawo obowiązuje i takie obniżone stawki obowiązują. I mam nadzieję, panie starosto, że tutaj pana płacz nic nie pomoże, prawda? Mam nadzieję, że przekonał pan swoich kolegów do zagłosowania za tym projektem, gdyż jeśli nie zagłosują, to będzie pan musiał zwrócić tą nadwyżkę 20%
Dziękuję bardzo.
Ja powiedziałem, że nie pobrałem tej nadwyżki.
z odsetkami.
Pan słuchał, co powiedziałem?
Z odsetkami. Mhm.
Nie pobrałem tej nadwyżki za miesiąc lipiec.
Nie, ale
Pan słyszy, co powiedziałem?
no to jak to chcę powiedzieć?
Proszę już nic nie mówić, no bo był wniosek formalny i pan powinien przestrzegać.
I po prostu chciałem powiedzieć, panie starosto,
Jeżeli pan przewodniczący nie przestrzega prawa, to przynajmniej pan powinien przestrzegać.
panie starosto, panie przewodniczący, te nowe ustalone stawki są również z górnej półki. Przypominam, że projekt uchwały przede wszystkim,
Bardzo przepraszam. Po pierwsze, pan starosta Piotr Rećko nie powinien we własnej sprawie zabierać głos ani składać żadnych wniosków formalnych.
zgadzam się.
To po pierwsze. Po drugie, dlatego, że powinien pan wyłączyć się, bo to dotyczy moje zdanie i tu akurat jedyne miejsce, gdzie się moje zdanie liczy, to jest właśnie sesja.
Ale to pańskie zdanie, a nie
Tak już przyzwyczaiłem się przez 4 lata i jakoś tego się trzymam. O przepisach nic nie ma. Tu chodzi o to, że na sesji przewodniczący prowadzi sesję, a nie starosta.
odnośnie wyłączenia mojej osoby.
A ja pana nie wyłączyłem, tylko pan powinien sam się wyłączyć.
Na jakiej podstawie?
Na podstawie, że to dotyczy pana osobistej sprawy.
Przepis pytam pana prawny.
Nie chodzi o prawne, chodzi również, jak pan mówił kiedyś na początku, czy lata temu, o standardy. Wyznajemy nowe standardy, także to dobrze. Dziękuję.
Także szybciutko, ja w paru zdaniach, nie, wnoszę w paru zdaniach.
Panie radny, pan nic nowego nie wnosi,
I po prostu te rozporządzenie Rady Ministrów z 15 maja 2018 w sprawie wynagrodzenia tutaj określa widełka zasadniczego wynagrodzenia 3600 do 4800.
ale to my, ale to nic nie...
Tutaj w proponowanym projekcie uchwały jest maksymalnie 4800.
No dobrze.
Dodatek funkcyjny również jest maksymalny. Dodatek specjalny również jest maksymalny. Panie starosto, pan nie jest doskonały i po prostu uważam, że te stawki powinny być obniżone. Wynagrodzenie zasadnicze nie 4800, tylko powinno być 4200, już tak skalkulowałem, troszeczkę wyżej niż poprzednio.
A dlaczego 4200, a nie 4300?
Dodatek funkcyjny maksymalnie jest 2100 i tutaj proponujecie 2100. Ja uważam, bardzo delikatnie uważam, że o 300 zł pan nie zbiednieje, jeżeli panu obniżymy.
Ale to pan...
I dodatek specjalny 60%, 2760 proponujecie, ja proponuję 2000, także 70% z tego, co proponujecie.
Panie radny, ale to już może skończy pan.
I według tych moich wyliczeń 4200 plus 1800 plus 2000 wynosiłoby 8000 plus 14% stażowego, takiego dowiedzieliśmy się na komisji od pani skarbnik, także miałby pan 9120 zł.
9120 zł. A tak ponad 10,5 tysiąca. Także uważam, że jest to.
Dobrze, dziękuję bardzo.
I to jeszcze druga sprawa.
Czy komisje zajmowały się tym projektem uchwały?
Panie Przewodniczący, jedno zdanie dosłownie. Jeszcze te samo rozporządzenie również
Ja mówiłem, żeby zakończyć dyskusję, tak? Pan pozwala na to, żeby bić pianę w sprawach, które nie dotyczą tej sesji.
określa obniżenie wynagrodzenia zasadniczego członków zarządu w powiecie.
Nie dotyczy to tej sesji. Ta sesja nie zajmuje się tą sprawą.
Członków zarządu w powiecie. Mamy dwóch etatowych członków zarządu, panią Rysiejko i pana Szczepiocha.
To nie dotyczą tej uchwały.
I chciałem zapytać się pana starostę, bo to w kompetencji pana starosty, zasadnicze członka zarządu płatnego zostało obniżone z 4400 do 3800 zł. Także rozporządzenie obniża o 600 zł. I potem od tego leci wszystko i stażowe, i dodatki funkcyjne.
Dziękuję bardzo. Bardzo panu dziękuję.
Czy pan również wydał już w tej kwestii
Dziękuję bardzo, panie radny. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
aneks do umowy dla etatowych członków zarządu?
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, Komisja Budżetu zaopiniowała pozytywnie. Komisja Oświaty też zaopiniowała pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, panie przewodniczący, proszę przeczytanie.
Się różnią jeszcze też.
Uchwała Rady Powiatu Sokólskiego z dnia 31 lipca 2018 roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia starosty sokólskiego. Na podstawie artykułu 12 punkt 2 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym oraz rozporządzenia Rady Ministrów z dnia 15 maja 2018 roku w sprawie wynagrodzenia pracowników samorządowych, Dziennik Ustaw pozycja 936, uchwala się co następuje.
Panie Przewodniczący, jedno słowo.
Paragraf pierwszy.
Czy może pan przeczytać całość, bo ta podstawa prawna różni się zasadniczo od podstawy prawnej sprzed miesiąca. Ja mam takie obawy, po prostu czy czasem tutaj wy teraz zagłosujecie za obniżeniem, a podstawa prawna w związku z tym, że została zmieniona, bo nie jest identyczna, czy nie zostanie zakwestionowana przez wojewodę.
Przeczytam.
Dlatego to jest, zwracam się do pana również radcy prawnego, dlaczego podstawa prawna została zmieniona, jak pan zauważa. A minął tylko miesiąc.
Tak. Mhm. Dzienniki ustaw, ja panu przeczytam sprzed miesiąca. Na podstawie artykułu 12 punkt 2 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 o samorządzie powiatowym, Dziennik Ustaw z 2018, pozycja 995 i 1000. A tutaj mamy pozycja 995, 1000 i 1349. Artykułu tak dalej.
Komedię będziemy mieli.
Panie radny,
Również ustawa z dnia 21 listopada 2008 roku o pracownikach samorządowych, Dziennik Ustaw z 2016, pozycja 902, z 2017 było, a jest już z 2008 pozycja 1260.
Panie Jarosławie, czy może pan przerwać ten swój monolog, bo on jest generalnie bezsensowny, tak stwierdził pan mecenas, a pan jeszcze tak z tego się co orientuje prawa pan nie skończył, także nie sądzę, że pan się orientował w kwestiach, o których pan się wypowiada. Tym bardziej, że w poprzedniej sesji pan twierdził, że jest niewłaściwa podstawa prawna, uchwała zostanie odrzucona przez wojewodę. Sprawdziliśmy, wojewoda tej uchwały nie odrzucił. Na dzisiejszej sesji pan starosta sam wnioskuje, tak jak już panu wyjaśnił, nikt nie nakazał panu staroście wprowadzić tego projektu uchwały, tylko i wyłącznie pan starosta własny wniosek przygotował ten biuro prawne przygotowało ten projekt uchwały, także prosiłbym o przyjęcie tego projektu uchwały, przegłosowanie, przepraszam, że tak powiem.
Bez nawet podjęcia, uchwały, nawet sam pan starosta powinien się zrzec, prawda?
Dziękuję bardzo.
I tutaj nie musimy.
Tłumaczę panu, że się zrzekłem tej części nadwyżki. Nie pobrałem tej nadwyżki za miesiąc lipiec. Jednoznacznie panu mówię, że nie pobrałem tej nadwyżki za miesiąc lipiec.
A pan Jarosław bierze pełną wypłatę i się nie zrzeka, nie wstydzi się.
Jak pani skarbnik, panie starosto, pani skarbnik na dzisiejszej komisji powiedziała, że płaci się w pierwszym z dołu, tak? Z dołu, w pierwszym dniu następnego miesiąca.
Nie. 28 płaci się w administracji. 28 były przelewane wynagrodzenia i zostały mi przelane zgodnie z tutaj z wyświetlonym zakresem. Obniżone wynagrodzenia. W przeciwieństwie do pana, ja postępuję zgodnie z przepisami prawa i zgodnie z własnym sumieniem.
Także proszę przegłosować jeszcze moje wnioski o obniżeniu jeszcze.
Dobra, czytaj uchwałę.
uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się miesięczne wynagrodzenie starosty sokólskiego Piotra Rećko w wysokości. Punkt pierwszy. Wynagrodzenie zasadnicze 4800 zł. 2. Dodatek funkcyjny 2100 zł. Punkt 3. Dodatek specjalny 2760 zł. Punkt czwarty. Dodatek za wieloletnią pracę przysługujący zgodnie z artykułem 38 ust. 1 ustawy z dnia 21 listopada 2008 roku o pracownikach samorządowych. Dziennik Ustaw z roku 2018, pozycja 1260. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą od dnia 1 lipca 2018 roku. Kto z Państwa jest za?
Kto się wstrzymał?
1.
Kto jest przeciw? 14 za, 1 się wstrzymał.
13.
13? 14. 14 jest za.
A co?
Jarosław Bogdan za.
A Jarek się wstrzymał.
Za? A to przepraszam.
Tak, Jarek był za.